Krótki film o defraudacjach PiSu, partii wodzowskiej, której geniuszem, żydowskim geniuszem Kalkstein, Jarosław Kalstein uczy defraudować swoich pociotków z Łodzi. Nowym radnym PiSu został Krystian Bulak, agresywny pisuar, były sekretarz. Blokował dostęp do Kaczyńskiego, kiedy był dwukrotnie w Łodzi, nie zapisywał na poradę prawną.
Nie jest ta nasza redakcja informowana o żadnych imprezach i tak dalej, i tak dalej. Zakrywał własną koleżankę partyjną, jej plakaty, Ewę Majchrzak, byle się dostać tylko do żłoba. Partia wymyśliła sobie teraz na przykład akcję odblasków dla dzieci, kamizelek za całe 7 zł. Ale ponieważ będzie kupione kilka tysięcy, więc będzie taniej. Taką kamizelkę, jaką kupują radni, identyczną, a służy mi już 3 lata, kupiłem za złoty 23. Partia dostaje rabat, 5% pewnie. Mają odblask. Do zakupionej w sklepie detalicznym, bez żadnych rabatów hurtowych, serek, który kosztuje złoty 23, otrzymuje się taką właśnie podkładkę świecącą odblaskami. Z serka ma dziecko pożytek, z odblasku też. I nie kosztuje to 7,92. Tacy ludzie wygrają wybory i będą defraudować na prawo i lewo. Jaka partia, takie defraudacje. Platforma ma zegarki za kilkadziesiąt tysięcy, konta w Szwajcarii. Idiota, żydowski idiota Kalkstein nie ma z tego nic. Zajmuje się defraudacjami na poziomie 7,99. Współczucie dla wyborców w najbliższych wyborach parlamentarnych.